Udało się taki mecz zorganizować. Brazylia-Polska albo Polska-Brazylia, jak to woli. Pozjeżdżało się chłopaków z Brazylii, zawodników, którzy kiedyś grali w piłkę, obecnie prowadzą jako trenerzy drużyny piłkarskie w całej Polsce, Kraków, Łódź. Panowie, super, bardzo się cieszę, widzę już tutaj, mam kapitana drużyny. Leandro widać jest, yy, ma predyspozycję na kapitana. Ustawimy skład i będziemy wychodzić. Środek obrony Paulo, prawa obrona, prawa obrona, jak masz na imię? Leo. Leo, prawa, lewa, Kalem, Kalem? Kalebe. Kalebe?
Kabel. Albo kabel, no może.
Kabel, kabel. Okej, no to mamy. Przyjechały dziewczyny z, przyjechały z, dziewczyny z samby.
O, no to do grania też.
Zaraz je damy, no już zaraz.
Nie ma fiesty bez karnawału. A nie ma karnawału bez dziewczyn tańczących gorące latynoskie rytmy.
Denis, co? My mamy iść po dziewczyny.
Denis i Danio, ultrasi Brasila, na polecenie prezesa mają pilnować dziewczyn jak oczka w głowie. No i stworzyć z nimi niepowtarzalny kwartet kibicowski.
Gdzie są?
One już tu weszły? Tu, tu chyba są.
Siema, nie ma.
A ja mówię, kurczę, jestem bramkarzem.
Nie ma.
To zamykaj. One są? Tu są działchy. Dzień dobry, cześć, witamy. Denis.
Daniel. Cześć. To chodź,
Prowadź, mistrzu.
Tutaj mamy taki mały kamerlik.
Adaś, poprowadzisz reprezentację Polski, bo zagramy mecz, to jest mecz międzypaństwowy Polska-Brazylia, więc poprowadzisz jako selekcjoner reprezentacji Polski. Wielkie brawa, jeszcze raz.
Prezes Sylwester dwoi się i troi, bo jest samozwańczym trenerem jednocześnie i Brazylijczyków, i Polaków. Ciekawe, komu kibicuje.
Jesteście Brazylijczykami, bawcie się, pokażcie tutaj, jak się gra w Brazylii. Dawaj, wychodzimy na boisko na rozgrzewkę i dajemy!
A w malutkim Czekanowie wielkie wydarzenie. Oto na Brazilu zmierzą się w meczu przyjaźni Brazylijczycy z Polakami. Wybuchowa mieszanka.